Układasz? Tak?
Bo on tu coś tam do Marka, nie chce mi coś tam miał tego.
Zobacz, jaki śliczny samochód Alicja ułożyła.
Patrycja, pochwal się wszystkim tutaj na internecie. Co ty żeś, kurczę, najlepszego wymyśliła? Dawaj!
Co?
No. Francja! <laughs>
To jest miasto w Paryżu.
Ja pierdykam.
Ja mam zostawić na pendrive, czy wywalić ci?
Nie, skasuj, skasuj. Piesek łatek. Kobyłka.
Pieska ładna układa.
Bo pojedziemy tam do Francji, nie? To wtedy to w Paryżu jesteśmy.
<laughs>
Aha.
No bierz.
Do Francji.
Zawód wikary.
Ale blisko była.
Bardzo blisko. Bardzo blisko było, bo...
Bliżej się nie dało.
<laughs>
Łatek. Kto takiego ślicznego łatka narysował? Weronika pewnie.
O, tutaj na przykład mamy z któregoś razu i tak, Ania wygrała, ja byłem na drugim miejscu, Weronika na trzecim, a Patrycja jak zwykle.
Nie możesz mówić, że jak zwykle.
Właśnie.
Jak niezwykle.
No to jest trochę tych zdjęć.
Żartuję, Paty.
Jest trochę tych zdjęć z tych urodzin.
To było sporo i nie zawsze byłam na ostatnim, przepraszam.
Nie byłaś.
Wypraszam sobie.
Patty zawsze była.
<laughs> Ja sobie wypraszam. <laughs>
Ja sobie wypraszam.
Wypraszam sobie.
Nie martw się, ja gram z Anią wszystkimi starszymi. Chyba prawie zawsze byłam.
Tylko Patty nie była najmłodsza.
<laughs>
Zapomniałam.
Patrycja, znajdź, że jesteś na pierwszym.
I co? Ania jest na pierwszym, jest na drugim, a Weronika jest na trzecim.
O, proszę.
I co?
Musiała mieć zły dzień.
A jednak.
Wiesz, trafi zły dzień, nie?
Patty znalazłeś
Zwracamy honor.
I się przedstawiamy i oddajemy.
tylko jedną kartkę.
Panno Patrycjo, zwracamy honor. Tu oczywiście widać, kto to pisał, prawda? Tutaj, jeżeli byście kiedyś grali, to przedmiotem może być suka biłgorajska, jest to instrument.
Co ty już, to ty zdjęcia robisz?
Ej, jak coś to zdjęcie już.
Ja to film.
A zobacz.
A, to ja to zdjęcia widziałem.
Tak, zasłoń wszystkim.
No, brawa, Alicja.
Boże, jakiś taki. O, jakie ja to
Cały gabiniet nasz.
Tak.
Tomek.
Tomek. No.
Cały nasz gabiniet.
Nie no, trzech facetów.
No teraz, no ale tak to...
Tu ma też czarną. Tak. No idę. Na rękach siedzi Weronika.
Lubianki. <laughs> Na kolanie.
O, widzisz?
Koniec.
Łapę się węduje też.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
To mogę ci coś fajnego pozgrywać następnego?
Możesz, a masz coś?
Kamyczki mi nosiła, wiesz, o stamtąd.
Ktoś tu grał i zajął piąte miejsce.
Mówię, to ci dam kamyczki, chłopaków nie noś tych.
Czyje to jest oto? Zobacz.
Weroniki pismo.
Piąte miejsce.
A to ile osób grało, że piąte?
Pewnie Diana albo mama jeszcze grała z nami.
Albo... Moja mama.
Stare.
A piłą wyciągnęły.
Czekaj, Alu, to jest to.
A kto to grało, że zajął pierwsze miejsce?
Po piśmie trzeba zobaczyć, co tam jest, jak mi głowa boli.
To jest Diany pismo albo Karolci.
A ta kura?
To Dianka pisała?
Nie wiadomo.
A ta kura to nie wiem.
Nie, Dianka tak pisze?
Autoportret.
Nie, to nie jest babci pismo?
Nie, to nie Diana.
Nie.
Ktoś się podpisał.
Pati ułożyłam stosik.
Autoportret strzelił.
Pati ułożyłam ładny stosik.
O, to nie wiem. To
Nie, któraś dziewczyna
Ze
Weronika tylko tak
pewnie.
wszystkich kamyczków
Weronika.
pisze.
połóż.
No spoko.
To mogę ja pisać. Nie, Ania pisze.
Jak
To Ania, twoje pismo.
To moje, ale to jest dzisiejsze.
Dzisiejsze.
Zobacz, 30.03.2009.
Kto to pisał?
To jest Diany pismo albo...
Jaki Diany? Diana tak czasem...
Tak, bo jest...
Ania!
Ania? Bo jest pochylone.
No.
Ale to nie jest.
O, to trzeba zapisać też.
Ale 2009. Jest jak dawno.
Tak.
Który dzisiaj jest siódmy?
To Weronika podejrzewam.
Co?
Który dzisiaj jest siódmy?
40.
To
Tak.
Siódmy dzisiaj.
Werony pismo.
25.
Dobrze.
No tak.
To jest samochodzik, to jest jedno kółko.
To mogło być Weronki. A to babci. To już widzę po piśmie.
Siódmy.
Bałem się,
Masz, dołóż kółeczko.
No tak, to mamy.
O tu połóż.
O, tutaj jest kolejna punktacja. Uwaga!
Patrycja może.
Wiesz, dlatego nie związku.
Ania pierwsza, Weronika druga, ja trzeci i Patrycja czwarty i 26, 11, 09.
Ale patrz, jest samochodzik.
No widzisz, nie chciałem no,
O, samochodzik z kółeczkami.
O, i kolejny ten. Kolejny.
Ale ile tam ma kółek?
przeciągłem. Następnym razem wygram to zaraz.
<laughs> Tu. Ale 4.
O, i jeszcze ogonek ma, tak? Kierownicę, tak?
Kierownica.
Co to budujecie?
Samochodzik.
Samochodzik.
Kierownica, tak.
A teraz słoneczko czy kierownica?
No. Nie to znajdziesz tę
Tu zobacz.
Ale co?
Państwa Los Angeles.
Francję, Paryż.
Weronika.
Los Angeles państwo. <laughs>
<laughs>
Czyje to? Pewnie moje.
Nie wiem.
Weronki chyba pismo. Tak, Weroniczka, mogę? Bo to Weronki to twoje pismo?
No.
Nie wiem, o co.
Patrycja może
No bo Los Angeles w państwie napisałaś. No, na YouTubie będzie śmiesznie.
No i nie będzie.
<laughs>
Wszystko jest ładnie dokumentowane.
No, także jak będziecie chcieli oczywiście tutaj dla potomności obejrzeć sobie filmik z naszej...
To ty żeś, to ty nagrywasz to wszystko?
A jak?
O nie, ja myślałam, że...
O te kartki.
Ja tu wszystko nagrywam.
Zapytaj, czego on nie nagrywa.
Ja tu wszystko nagrywam, prawda?
Werka, gdzie są te zdjęcia?
Ja się żadnej prawdy w pracy nie boję.
Teraz D. Dysk lokalny D. Potem zdjęcia. I tam masz 5 kwietnia 2013.
Piąty, szósty kwietnia.
Ale napisałam piąty.
Aha.
O Jezu,
Imię na G? Grażynia.
Ja większa jestem.
Tego z boku mi robiliście zdjęcia.
Ja jestem większa, nie martw się.
Masakra normalnie.
Drugie miejsce. Ja zająłem. <laughs> Przepraszam, patrzcie, rzecz gówno pisałem.
Nie mów gówno.
Przepraszam, przepraszam.
Powiedz przepraszam.
<laughs>
Dziecko ci uwagę zwraca.
Tak jak ten instrument.
No. Do tego to już nie będę, bo jak będzie latać, kurczę, po...
Tak?
Wszystkie mamy oponki.
Mhm. No ja tak. No to wszystkich kupiliśmy, ale nas jest dużo.
Ale łożysko.
Zwrócą uwagę.
9.
Położyć taki?
I tak za mało, bo jak było nas 4, to powinno być.
Masz? I połóż ten kamyczek tutaj.
No to jej raz i wnuczek mam 4.
Połóż ten kamyczek na tym kamyczku.
No tu już jesteśmy wszyscy.
A to już...
Jak się pisze imię Cecylia?
Tutaj nie ma.
Cecylia. Normalnie.
A tu ktoś napisał Cycylia.
Cycylia?
No. <laughs>
Cecylia.
Zwierzę norka.
No, bo jest takie zwierzę.
No jest, jest.
On ma brokat.
Aniu, a ciebie nie ma na tym grupowym zdjęciu chyba.
No bo ja robiłam.
Nie ma, ale ona robiła zdjęcie.
A czemu to się tak błyszczy?
Ale później jeszcze.
Tak jak srebro.
Słuchajcie, mam jeszcze jeden motyw fajny.
Jeszcze metalu jakiegoś.
No.
Państwo Amazonia.
Jakieś metale masz tutaj.
<laughs>
<laughs>
Może moje pismo.
Pokaż babcia, pokaż.
Rzeka może to.
Zobacz, Patrycja.
A nie, to nie jest moje pismo.
To jest jakieś sztuczne.
Nie pocieszę cię, to nie jest moje pismo.
Jakby oszlifować te kamienie, to byłyby jeszcze bardziej błyszczące.
Pewnie twojej siostry. <laughs>
O ten zobacz, jest błyszczący. Też byłby bardziej błyszczący, jakby je oszlifować, wiesz?
A on był nad morzem, to był taki żółciusieńki o ten kamień. I jak go zwiała, to miał uciekł i zrobił się taki. <laughs>
A bursztynu w ogóle nie był.
Proszę?
No to weź sobie na pełny ekran.
Nie, kurde, zbierałam takie, wyrwałam, naważyłam te bursztyny, ale
Ale jest krzemień.
O, okropne to zdjęcie, weź sobie wykasujcie.
to też przemyki.
Wtedy
Jakbym chciał wpisać na przykład księżniczka, to gdzie ja miałbym to wpisać?
A co, księżniczkę?
No.
Osoba.
Ale nie mamy po prostu.
Nie ma, raczej tego nie można wpisać.
No jak?
Zawód. Powtarzają się te same.
W zawodzie księżniczka. <laughs>
Różnie można odebrać.
No to kilka by było zrobione tych zdjęć, to kilka zrobione.
Słyszałaś?
Globus pustyni. Szczególnie środkowej Europy.
Mam też?
Nie.
A możesz, a nie, bo właśnie przeglądarkę zaczęłam włączać, to już wyłączę.
Będziesz chciała obiad.
Może.
A,
Stolica Paryża. Francja.
Już poukładałaś?
już poukładałaś? Już? Jeszcze nie?
To wszystko nie przegarnęło.
A możesz sobie, patrz, możesz sobie kłaść na tym, zobacz, możesz sobie kłaść o tutaj, widzisz?
Ale nie jest specjalnie robione, było bezpośrednio.
Możesz sobie kłaść na papierku, będzie jeszcze bardziej widać.
Poczuwam bezpośrednio.
Co?
Miasto Kalinowszczyzna.
Ja tego nawet nie znam, to nie wiem.
O nie wiem.
Ja też nie znam.
Przecież mieszkałyście.
Nie, nigdy, nigdy.
Obie.
Na Tatarach.
A na Tatarach.
No to Tarek
A no tak.
Na Tatarach albo na Abramowicach.
A to kto tak napisał?
Nie wiem, ale zobacz.
Pokaż, czyje to.
Pokaż to po
Osia ma na Tatarach nadal stoi to puste mieszkanie?
Tak, czeka na was.
Nie wiem, co to pismo.
Ostatnio jak jechałem, to machała do mnie.
Albo jest Bruksela. Nie Bruksela, tylko Bruksela.
Brukselka.
Koniec.
Po piśmie wiecie co?
Czekaj.
Nawet o tutaj tak patrzę, to o, no nie, to nie jest nasze żadne. Kto z wami mógł grać?
Albo Dianka, albo grała kiedyś z nami ta, jak ona się nazywa, Karolina.
Karolina?
Karolina.
No.
Kiedyś grałyśmy.
No,
A, Kalina.
Powiedziałaś nazwisko?
Czasami można.
Ja pierdyka będę musiał wyciąć.
Ale co?
Na ostatnich sekundach już. No tak to byłoby bez montażu prawie. <laughs>
To nie jest nasze pismo.
To może to.